Był mistrzem komunikacji i choć prawie 15 lat nie ma go już z nami, wciąż wiele uczy nas o komunikowaniu.
Od Jana Pawła II uczymy się przede wszystkim otwartości, otwartości na media, na to, że one mogą być ogromnym, bardzo ważnym, bardzo potrzebnym dla Kościoła środkiem ewangelizacji.
Był tym papieżem, który wcielał, wykorzystywał w swoim życiu wszelkie nowinki technologiczne, również medialne. Dodatkowo świetnie rozumiał pracę dziennikarzy, a dziennikarze to doceniali. Była świetna współpraca między papieżem i światem dziennikarskim.
Naukowcy z całej Polski i świata już po raz 14 rozmawiali o wyczuciu medialnym Jana Pawła II, tym razem w podkrakowskich Niepołomicach.
Wyprzedzał czasy i przewidział w pewnym sposób, w pewnym sensie tak naprawdę istnienie mediów społecznościowych. On bardzo często podkreślał, że te zmiany będą tak gwałtowne, tak się będzie to wszystko rozwijało i te media będą tak się zmieniały i gdyby dzisiaj funkcjonował, gdyby dzisiaj się komunikował, niewątpliwie byłby bardzo mocno obecny właśnie w mediach społecznościowych.
Konferencji towarzyszyła wystawa obrazów krakowskiej artystki Joanny Sobczyk-Pająk.
To są prace, które powstały na przestrzeni miesięcy. Miały pokazać tak naprawdę Jana Pawła II moimi oczami, ale w taki sposób refleksyjny też troszeczkę. Myślę, że też może dzięki temu, dzięki tym emocjom, które towarzyszą tym obrazom, każdy oglądający może też coś dla siebie z tych obrazów uczknąć.
Jan Paweł II świetnie rozumiał media, ale wiedział też, jak człowiek powinien komunikować się z Bogiem.
Bóg wchodzi w dialog z człowiekiem, w Jezusie Chrystusie ten dialog podejmuje, jest to dialog zbawienia i posyła Kościół, aby kontynuował ten dialog zbawienia między Chrystusem a człowiekiem. Jest to droga, którą należy realizować. Oczywiście nie w postaci tylko prostej rozmowy, ale w postaci przede wszystkim głębszej, na głębszym poziomie, gdzie mamy tą interakcję między mówieniem i słuchaniem.
Podczas wykładów pytano też, jak dziś umiejętności komunikacyjne Jana Pawła II możemy wykorzystywać. Jan Paweł II miał rzecznika, z którym miał bezpośredni kontakt. Dbał o komunikację wewnętrzną i zewnętrzną. Potrafił komunikować się gestami.
Pytanie podstawowe, jakie wszyscy musimy sobie zadać, to to, co my weźmiemy z tej nauki Jana Pawła II o komunikacji. Myślę, że to jest kluczowe, że warto spojrzeć na Jana Pawła II z tej perspektywy, że to się nie skończyło to, co on robił, tylko że my musimy nieść to dalej i uczyć się od niego w sposób praktyczny.
Kolejna okazja do omówienia dziedzictwa Jana Pawła II już w maju, bo wtedy będziemy obchodzić stulecie urodzin Jana Pawła II.